Cześć, jestem MarczusPL, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Tak, nie, tym razem nie Minecraft Let's Go, tylko po prostu Minecraft. Gramy sobie na serwerze Hypixel.net, oczywiście w Bedwarsy na solo. Moje statystyki a propos Bedwarsów mogę wam pokazać już po arence. Teraz się skupię, bo mam według mnie naprawdę wysokie. To mogę się wam pochwalić, jeśli, nie wiem, pomyślicie, że jestem jakimś nubkiem, nawet może po tej grze zobaczymy. Wszystko się okaże na arence. Najpierw łóżeczko, szybciutko drewnem i od razu dojeżdżam ludzi. Umiem szybkie budowanie. A, no jakiś nubek, nawet nie umiem budowania szybkiego. Tutaj chce do nas dojść, widzę, że jakiś gościu jakiś agresywny jest normalnie. Doceniam takich ludzi, naprawdę, no. No i już. Agresywno sobie poszła, tak? Fajnie gościu, a ja dopiero zaczynam. Odpalamy sobie szybkie budowanie, znaczy no odpalamy, no. Wszystko jest w głowie, tak? O rany, co ja zrobiłem? A, nie wiem, gościu coś, jakiś nubek jest, wydaje mi się. I robimy mu surprise'a, no gościu do nas kuca, tak, już kucamy, no. Masz gościu, łóżko już nie masz, dawaj ostatnie już. Dawaj no solo! <laughs> No dawaj gościu. Coś potrafisz czy nie? Czy będziesz do mnie kłócał? No widzimy, że nasz kolega nawet ani razu nas nie walnął, także no nie wiem, czy mam go pochwalić, czy raczej się z niego śmiać. Zostawmy gościa w spokoju, chyba tak będzie najlepiej. Dobra, gościa już nie ma. Lecimy sobie dalej, tym razem na diaksy. Myślę, że nie do sąsiada, do naszych diaksów, żebyśmy już mieli spokój. Później możemy sobie pójść na diaksy sąsiada, ale na początku chcę mieć już takie własne źródełko. Już teraz nie będę szybkiego budowania, bo spadnę, a już nie chcę marnować sobie tej wełny i tak dalej. Ogarniemy żelazną zbrojkę i lecimy od razu na diaksy. Dawaj to złoto. I jeszcze wełna, a w sumie kamienny mieczek mogę kupić. I lecimy od razu na diaksy. Czy żółty? Tak, żółty żyje. Razem z łóżkiem, także mogą być problemy. Nie wiem, jak on obudował to łóżko i jak ogarnia. Za chwilę zobaczymy. No, a my już jesteśmy na diaksach. Jak tam gościu? Nie. A, to jest baza zielonych. On tam ma łóżko, okej. No ale dobra, jest git. Gościu niech sobie tam żyje. Mamy 4 MRT diaksy. Chyba sobie kupimy Sharpnessa. Za chwilę, no w sumie mogę kupić Protection. Dobra, to poczekamy jeszcze na te dwa diaksy. Kupimy sobie właśnie Protection i od razu lecimy na emeraldy. Ponieważ albo jeszcze wiecie, jak się tam te diaksy respią, my sobie obudujemy od razu drugą warstwą drewna, żeby później już można było zrobić obsydian, jeśli nam się uda ogarnąć te emeraldy. I tutaj robimy sobie podwójne zabudowanie. Ok.
Jak z tymi diaksami? Czy będą dwa, czy ciągle jeden? O, chyba teraz będą dwa, tak. Mamy dwójkę, kupujemy sobie protection, lecimy od razu na te emeraldy. Nie wiem, czy ktoś na nich był. Bardzo szybko te arenki trwają, zobaczcie. Wszystkie teamy było, a teraz już tylko trzy zostały. Dwa oprócz nas. Chyba zrobimy proste połączenie, później skręcimy, żeby później było łatwiej uciekać, jeśli ktoś nas będzie gonił. Ok, i jesteśmy i tutaj, i tutaj. I jeszcze pamiętajmy mieć wełnę na tym połączenie. Tutaj też można o tym zapomnieć, abyśmy się nie dostali za bardzo. Czy może byśmy to jakoś parkurem ogarnęli, chociaż wątpię. Tak to nie mielibyśmy jak już wrócić. Ok, dwa. Widzę, że nikt nie był na emeraldach, także jak widać na razie sytuacja jest bardzo, ale to bardzo dobra. Nikt do nas się nie buduje, pokonaliśmy już jednego przeciwnika. Teraz tylko obsydian i dalej tutaj, tak? Woda jest tutaj. Żebym tylko doskoczył. Dobra, doskoczę. I fajnie. Niebieski mój ulubiony kolor teamu. No mój ogólnie niebieski kolor to jest ulubiony. Jakbyście nie wiedzieli. <clears throat> Dobra, 9 emeraldów, obsydian. Później jakaś... Walniemy sobie zbrojkę diaksową. Dobra, i teraz tak, jest czysto. Szybko sobie bierzemy obsydian. Resztę odłóżmy i nie kopiemy tutaj w środku. Oby teraz nikt nas tutaj nie dopadł z emeraldów. Najgorzej będzie. No jeszcze tylko chwila. Dobra, chyba zniszczę sobie łóżko, ale na szczęście tak to nie działa. Tutaj, tutaj, okej. I drewno. Tutaj też możemy zrobić podwójne. Jakiś klocek z przodu też możemy tutaj walnąć. Od razu też diaksy, tak. Drugi poziom protection, będą 3. Tak, to jeszcze jeden. Dobra, szary tam. O, szary do nas będzie szedł. Dobra, szybko, diaksy. Szary na pewno się nie spodziewa, że mam obsydian. Chciałbym tylko przetrwać. O, przetrwałem. Dobra, gościu, co możesz rozwalać, co? A, dwa TNT postawił, no. I co? Fajnie, gościu, fajnie. No klep się. Dawaj, no, taki kozak już nie jesteś. Dobra, nie będziemy się z niego śmiać na tym czasie, bo jeszcze nas, no, rozwali. Dobra, idziemy sobie no dalej. Gdzie ten szary ma bazę? Tam ma bazę. Jak on ma jakiś biedny z wełny. Dobra, idzie do nas znowu. Lipa. Bo się u nas uwziął. Podnoś to. Dobra, on się cofa. Dojeżdża go na kolejny gościu, także szybko zbieramy sobie emeraldy na zbrojeczkę. Zabił go, tak? Mhm. A już gołe łóżko ma, widzę. Znaczy, nie, łóżko się nie wyrenderowało, ale tam jest po prostu dwa klocki wełny. No szkoda, szkoda. Mógł go rozwalić, byśmy mieli łatwiej. Przynajmniej taki kozak by nie był.
Dobra, gościu teraz chce się zemścić. Widzicie, że TNT idzie w drugą stronę. Także my mamy... Spadł gościu. Dobra, fajnie. Mamy idealny moment na dozbrojenie się. 6, 8 i woda jest znowu tam. Zawsze się boję, że nie doskoczę i bym zmarnował tyle emeraldów. Nie sądzę, żebym to przetrwał. I lecimy dalej. Tu sobie już dobudujemy te dwa. Szary do nas nie idzie. Luzik. Nie wiem, może jeszcze później łuk kupię, bo naprawdę fajnie sobie z łukiem. Tak, z łukiem podziałać. 3 emeraldy dodatkowe. Stak wełny. Można lecieć dalej. Teraz chyba na emeraldy. Tutaj jeszcze obudujmy, żeby... Nie wiem, może ten aqua... Nie, sorry. Żyje niebieski, żółty i szary. No to żółty się o nas nie dowie. W sensie, że mamy obsydian. Co my teraz możemy kupić? Tutaj jeszcze. Co my możemy kupić za te 4 emeraldy? Diaksy, Boże, ciągle mi się myli. Chyba to i to kupimy, chociaż teraz wypadało pozbierać na ten Protection 3. Albo pójdę właśnie do szarego. Nie wiem, czy robić kontrę. Bardziej chodzi mi tu o te diaksy. Oni się widać ciągle klepią. Ale ciągle mają łóżka, czyli ta klepa trochę taka średnia u nich wychodzi. Nikt się jeszcze nie pozabijał tam tak dosłownie, żeby łóżko zniszczyć. Mam nadzieję, że będziemy tutaj bezpieczni, bo zostały właśnie tylko 3 teamy. Widzę, że tam szary troszeczkę szedł. Tak, idzie do nas. No widać, znowu chce się klepać. Czy mi się teraz uda skontrować? Oby. Słuchajcie, oby, żeby mi się udało. Bo widzę, że tak samo... Nie no, buduje się do nas. Skoczył i teraz klepiemy gościa. Damy radę? A, na luzie. Gościu nie umie się klepać. Oj, <laughs> myślę, że spadnę. Lecimy teraz na kontrę do niego w takim razie. Jak tak się chce się klepać, to proszę bardzo, gościu, nie ma problemu. Żadnego. O nie! Kurczę, no, aż było. Dobra, ten żółty idzie do niego, ma troszeczkę przejścia, ale dobra. Najważniejsze, że my mamy dobrą sytuację. Jak oni będą ciągle ze sobą walczyć, to my możemy w sumie chodzić na te emeraldy do bólu. I diaksy. No to dawaj, tak, robimy. Kolejna czwórka, tak czy trójka, czwórka. Czekamy sobie. Chyba kupię trapa, będę bardziej bezpieczny, najwyżej szybko skoczę w otchłań. Mam nadzieję, że w tym czasie nie zniszczą mi łóżka. Tutaj będzie jakiś przypał i zwykły trapik, hitpool. I teraz czekamy, kiedy będziemy mieli... No, czekamy na diaksy, byśmy mieli protection trójkę.
Tak, bo dwójkę mamy na razie. No i dodatkowo diaksowa zbrojka to i tak dobrze. Trapa mamy, to nie musimy się przejmować na razie bazą. O, zniszczyli sobie łóżko. Proszę bardzo, szare już tutaj nie poszaleje. Nie mam pojęcia, czy on ma... Nie, tam jest żółty. Nie, gdzie jest ta baza? Horror, tam. Żółty skoczył w otchłań, nie wiem, najprawdopodobniej ma obsydian. A jeśli nie ma, to i tak trzeba myśleć, że ma, tak? Żeby nie atakować gościa, to już postawić właśnie ten... No, jakby sytuację już można postawić sobie najgorszą, a dopiero później cieszyć się, jak się okaże, że nie ma. Ale jeśli chcemy gościa atakować, to już wolałbym z tym diaksowym kilofem. No najwyżej stracę trochę złota. Okej, 8 kolejnych emeraldów. Nie wiem, co teraz naprawdę kupować, bo według mnie nie opłaca się kupować mieczy diaksowych. Bo co wam z tego, jak zmarnujecie emeraldy? Może ich macie i nawet dużo, no to 11, tak? To jest sporo. Jednak, ale po co je marnować, jak umrzecie? Jak mam dużo sytuacji, że na przykład zwykłym drewnianym mieczem zabijałem naprawdę gości, co mają diaksowe. I możecie się, nie wiem, dziwić czy coś, ale mówię prawdę. Nie wiem, może to nie występowało za dużo, ale tak po prostu było. I dlatego warto według mnie nie kupować tych diaksowych mieczy. Myślę, że ten żelazny starczy. Na Sharpnessie i tak ma 7 ataku. I myślę, że nie opłaca się tak w tym momencie marnować, tylko na przykład kupić obsydian, później diaksową zbrojkę, a później może inwestować w łuk. No ale to już wasza taktyka, ja po prostu mówię wam, jak ja gram. Okej, kolejne emeraldy. Nie wiem, nie atakują nas w ogóle. O, szary chyba. Ta, idzie, dobra. Cofamy szybko. Bo on widzę, że chce nas znowu rozwalić. A, tutaj się okaże, my mamy łóżko właśnie w obsydianie. Znaczy wiem, że on wie, ale chciałem bardziej powiedzieć, że on nie ma łóżka. Także myślę, że będzie łatwiej. Może kupić sobie potki z niewidzialnością. Tak mi się wydaje, że gościu to załatwi tę sprawę. Czy robi na nuba? No, jak gościu. Tak nie przygotował się. To nie wiem, czy mam się czego obawiać. Jeśli nam pokazał swoje PvP w tak sposób, to ja nawet co pójdę na diaksy. Tylko na szybko, bo nie chcę też przeciwnik... No właśnie. O, przemyślał to. Nie, dobra. Zrzucił mnie, dobrze. Mam nadzieję, że nic... Dobra, nic zniszczył. Czekamy. 3, 2... Teraz.
I co gościu, co gościu? I patrzcie, on ma żelazo. Nie, dobra, może jednak przegram to, tego fajcika. Nie, gościu zjadł jabłko. Chyba się powoli będę martwił o to łóżko. Czy on kopie? Gdzie on jest? Gdzie on jest? On silverfishe kładzie? Tak. Słychać, jakby silverfish był. Nie wiem, gościu chce tutaj nas... Ewidentnie on ma łuk. Ech, to jest przypał. Mały. Co on robi? Nie wiem. Co on kombinuje? Ale widać, że już troszeczkę się przygotował na to bardziej. O, o, o. Gościu ma najgorszy łuk. On według... No serio? Nie, no to już jest przegięcie. Gościu, idź walaj stąd. <laughs> No nie, tyle mu HP zostało. On ma żelazny kilof. To nie podziała za dużo. A jednak podziałał. To umieram chyba. Dobra, ja uciekam. Ale lipa. Wydawało mi się, czy on miał serio ten żelazny kilof. Nie wiem, może mi się wydawało. Ale i tak jest serio lipa. No i w takim momencie już jak najbardziej warto kupić ten diaksowy miecz. Ponieważ i tak jak umrzemy, to tych emeraldów, no tak, stracimy jakby, no bo umrzemy. Nie mamy łóżka, także to już będzie ostateczne. I w takim wypadku najlepiej właśnie kupić sobie enderperłę, mieczyk, nawet ten łuk, ale ten za emeraldy, a nie, czy nie pamiętam ceny tych, ale na pewno najlepszy łuk jest za 6 emeraldów, z tego co pamiętam. Także ten się najbardziej opłaca kupić. Szary widzę, że tutaj już olał całkowicie mnie, idzie sobie na diaksy. Chociaż nie, dobra, jest lipa. Czy uda nam się zebrać trochę tej wełny? Jak tak, to bym się podbudował do innej bazy, no ale to jedna albo dwie sztuki, no nawet jedna. To też nie za dużo. Gdzie jest jakieś połączenie? Bo widzę, że tylko z żółtym. Tak? To sytuacja jest bardzo słaba. Mówiąc szczerze, mamy beznadziejny ekwipunek. Zajęli nam bazę, nie możemy wejść. O, szary idzie tam. Dobra, teraz jest sytuacja dobra. Wbijamy na bazę. Albo nawet nie na naszą, tylko szybko uciekać. Wszystko mamy w enderchestie, także nie mamy się o co martwić. Nie mam pojęcia, czy żółty nas goni. Najprawdopodobniej nie. Okej. Już chciałam mówić najprawdopodobniej tak, ale jakoś aż się zdziwiłem. Dobra, diaksowy mieczyk, jabłko. Od razu jemy jabłko. A w sumie nie musimy brać tych rzeczy. Zostawiamy to. Dobra, zniszczyli. Każdy już nie ma łóżka, słuchajcie. Jest już ostateczny fajcik.
Ale ja wolę się jeszcze dozbroić. Żółtych nie ma, został szary i ja. Życzę im powodzenia, bo może być ostro. Chociaż przy tych akcjach, gdzie z tym szarym się klepałem, to no musicie przyznać, większość wygrywałem. I gościu nawet nieźle dostał wtedy. Pamiętacie? Że w ogóle nawet nas nie walnął chyba. Więc nie wiem. Ale już teraz powinienem się coraz bardziej obawiać. Szybko. Perełki. Czemu ja kupiłem 3, a nie 2? No, beznadziejnie wymierzyłem. Dobra, ale i tak, trzeba kupić najlepszy kilofik. Siekierkę może żelazną, albo daj już mi to diaksową, żeby było. Dużo jabłek, słuchajcie, golemy oczywiście. Jabłek też o wiele więcej. Dojdziemy do 10, żeby jeszcze móc kupić strzały. Dobra, mamy taki ekwipunek na razie. Gdzie jest gościu? Nie mam pojęcia, ale lecimy szybko na diaksy. I musimy pamiętać, teraz już mamy dostatecznie dużo tego złota i tych jabłek ogólnie przy sobie, że już na spokojnie możemy te jabłka jeść co chwila, czy co chwila, wtedy, kiedy skończy się efekt, tak? Żeby ich też nie marnować. Enderperła do ręki, żeby kiedyś gość rzucił, żebyśmy byli przygotowani na wszystko. Szarego nie widzę. Ale nie wiem, bo mogę się właśnie zmylić, tak? Może mieć potkę. To też trzeba zważać na to. Dobra, i Protection 3. Dobrze, idziemy dalej. Znowu Enderperła do ręki. Teraz już wolałbym się cofnąć i iść z naszej bazy na emeraldy. Żeby wziąć tego ostatniego emeralda i kupić sobie łuk. Nie wiem, czemu ja kupiłem 3 enderperły, pewnie ich nawet nie wykorzystam w pełni. A zobaczcie, że kupiłem i muszę teraz lecieć na emeraldy po łuk, bo łuk naprawdę się przyda, przede wszystkim on ma tego puncha. Ale żeby mieć puncha, trzeba mieć 6 emeraldów. No i właśnie teraz idziemy po te emeraldy. 14 jabłek. Ile jeszcze nasz efekcik trwa? 24 sekundy, także... A, czy to gościu? Tak. A, kupił sobie łuk. Nie wiem, czy to jest ten najlepszy, czy to jest ten nadal za złoto. Słuchajcie, nie dojeżdżać go? Nie kończyć już... Ech, nie wiem, czy nie kończyć tej szarenki. Po prostu tepać się perełką, odpalać golemy, kończyć fight. Tak, robię tak. Golemy, klepiemy. Czy ostateczny fight się uda? Tak! Wygrałem półtora serduszka GG. Mamy jeszcze ten efekcik. Nie wiem, czemu ten smok się zlagował, ale mam efekt za 100 tysięcy właśnie punkcików. Gościu, myślę, że pod koniec już był troszeczkę lepszy, ale na ten sam początek musicie przyznać, że nie koksił. No GG, no to proszę gościu, masz jednak GG. Nie wiem, za to, że napisał no GG, to nie pozdrawiamy go na odcinku, ale dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mamy winka i trzymajcie się i cześć.
Ok, i zobaczcie na moje staty. Ponad 8000 killi oraz prawie 300 winów. Także myślę, że staty nie są złe. Oraz myślę, że na 300 winów zrobimy sobie jakiś specjalik i zrobimy sobie live'a, gdzie będziemy sobie grali na Bedwarsach właśnie. Myślę, że nawet zagramy sobie duo. A z kim to będzie, to już właśnie będzie niespodzianką, także subskrybujcie i pamiętajcie o tym dzwoneczku, żeby nie zapomnieć właśnie o tych powiadomieniach. Także dziękuję Wam i cześć.